Zaraz, Manchester City? Nie no, znowu? Ile razy można? To nie przypadek, że się spotykamy. To pieniądze od szejków ładnie zamieszały w tym roku w losowaniu. Wy lepiej te pieniądze to zainwestujcie w transfer. A nie, racja. 200 milionów na jakichś no-name'ów. Poczekaj chwilkę. A kazachstańska perełka będzie świeciła jaśniej niczym twój Bellingham na niemieckim silniku. On nawet dobrze murawy angielskiej nie powąchał. Oj, oj, City. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, bo jak z nami nie wygracie, to dzięki lidze. Nawet jeśli pięć miejsc z Premier League, tfu, z tej ogórkowej ligi będzie awansowało do naszej Ligi Mistrzów, to wy się nie dostaniecie. My już w tej angielskiej piłce to wszystko wygraliśmy. Widzisz? To nie masz takiego. A my mamy. My mamy. Więc szykuj się dzisiaj na panenkę Viniciusa i karny z kapelusza w 90. minucie.